Anna Kowalska żyła w świecie sterylnych powierzchni i cichych, pełnych szacunku szeptów. Jej apartament na ostatnim piętrze szklanego wieżowca był minimalistycznym sanktuarium z betonu i stali, z którego roztaczał się widok na miasto pulsujące życiem, które ledwo zauważała. Jej dni były precyzyjnie skalibrowane, podzielone na piętnastominutowe bloki, z których każdy poświęcony był budowaniu i umacnianiu jej finansowego imperium. Jako prezes zarządu jednej z największych firm deweloperskich w kraju, Anna była ucieleśnieniem sukcesu. Nosiła go jak zbroję nienagannie skrojone garnitury, lodowate spojrzenie niebieskich oczu i aura niedostępności, która sprawiała, że nawet najstarsi członkowie zarządu jąkali się w jej obecności. Jej świat był światem liczb, prognoz i strategii. Emocje były w nim zbędnym balastem, sentyment słabością, której nie można było sobie pozwolić. Współczucie było luksusem, na który nie miała czasu. Wychowała się w przekonaniu, że każdy problem można rozwiązać odpowiednio dużym przelewem bankowym, a każdą lojalność kupić. To była filozofia, która zaprowadziła ją na szczyt, ale pozostawiła ją w absolutnej, przenikliwej samotności. Nie pamiętała, kiedy ostatni raz się śmiała. Nie pamiętała, kiedy ostatni raz czuła cokolwiek poza zmęczeniem po wygranej bitwie lub zimną determinacją przed kolejną. Tego konkretnego popołudnia jej szofer utknął w korku, który sparaliżował centrum miasta. Zniecierpliwiona Anna, mając przed sobą jeszcze jedno spotkanie, postanowiła wysiąść i przejść ostatnie kilkaset metrów pieszo. Było to posunięcie tak nietypowe, że jej asystentka przez telefon z trudem ukrywała zdumienie. Kroczyła po chodniku, a jej drogie, skórzane buty stukały obco na nierównych płytach. Mijała zwykłych ludzi spieszących się do swoich zwykłych spraw, czując się jak turystka w obcym kraju. To właśnie wtedy, skręcając w boczną uliczkę, żeby skrócić sobie drogę, poczuła zapach, który na ułamek sekundy przebił jej pancerz słodki, ciepły aromat świeżo pieczonego ciasta. Zapach prowadził do małej, staroświeckiej cukierni, której witryna uginała się pod ciężarem kolorowych tortów i misternych ciastek. Anna zatrzymała się, zirytowana własną, chwilową słabością. Zamierzała już iść dalej, gdy jej uwagę przykuła scena rozgrywająca się w środku. Przez szybę widziała mężczyznę i małą dziewczynkę stojących przy ladzie. Mężczyzna był szczupły, ubrany w znoszoną, ale czystą kurtkę, a na jego twarzy malowało się zmęczenie i coś jeszcze głęboki, upokarzający smutek. Dziewczynka, może sześcio- lub siedmioletnia, wpatrywała się z zachwytem w jeden z tortów prosty, ale ozdobiony różowym kremem i cukrowymi kwiatami. Jej oczy lśniły czystą, dziecięcą radością. Anna weszła do środka, planując kupić najdroższą kawę i natychmiast wyjść, by zagłuszyć to dziwne ukłucie w sercu. Ciepło i zapach wanilii uderzyły ją z siłą wspomnienia, którego nie potrafiła zlokalizować. Stanęła dyskretnie z boku, udając, że przegląda ofertę, ale w rzeczywistości słuchała rozmowy przy ladzie.
Naprawdę mi przykro, pani Elżbieto, mówił cicho mężczyzna do starszej kobiety za ladą. Jego głos był pełen rezygnacji. Wiem, że był zamówiony. Ale po prostu nie mogę. Coś mi wypadło. Muszę anulować zamówienie na tort dla Zosi. Starsza kobieta, której plakietka z imieniem głosiła Elżbieta, spojrzała na niego z ciepłym współczuciem. Tomasz, na pewno coś wymyślimy. Może zaliczka wystarczy na razie. Mężczyzna potrząsnął głową, a jego policzki poczerwieniały z zażenowania. Nie, naprawdę. Proszę mi wybaczyć. W tym momencie mała dziewczynka, Zosia, pociągnęła go za rękaw. Tatusiu, ale to mój tort. Ten z księżniczką. Obiecałeś. Jej głos był cichy, ale dźwięczał w nim początek katastrofy, pęknięcie dziecięcego świata, w którym obietnice tatusiów były święte i nienaruszalne. Tomasz kucnął przy niej, a jego twarz wykrzywił grymas bólu. Wiem, kochanie. Wiem. Ale kupimy coś innego. Coś mniejszego. Może jedno ciastko? To będzie nasze specjalne, urodzinowe ciastko. Oczy Zosi wypełniły się łzami. Nie płakała głośno. To było coś gorszego. To była cicha, powolna kapitulacja. Olbrzymie, błyszczące łzy zaczęły spływać po jej policzkach, gdy patrzyła na ojca, a potem z powrotem na tort, który był już dla niej stracony. W jej spojrzeniu nie było złości, tylko bezbrzeżne rozczarowanie. I wtedy stało się coś dziwnego. Anna Kowalska, kobieta, która zwalniała ludzi przez e-mail i przeprowadzała wrogie przejęcia bez mrugnięcia okiem, poczuła fizyczny ból w klatce piersiowej. Obraz zapłakanej twarzy dziewczynki i upokorzonej postawy jej ojca wypalił się w jej umyśle. To było coś więcej niż współczucie. To było jak echo. Echo jej własnego dzieciństwa, spędzonego w ogromnym, pustym domu, gdzie na urodziny dostawała najwspanialsze torty i najdroższe prezenty, ale nigdy nie było przy niej rodziców, by zobaczyć, jak zdmuchuje świeczki. Gdy Tomasz, trzymając za rękę cicho pochlipującą Zosię, wyszedł z cukierni, Anna podeszła do Lady. Jej umysł pracował na najwyższych obrotach, ale po raz pierwszy od lat nie analizował danych rynkowych, a ludzką niedolę. Ten tort, powiedziała do pani Elżbiety, a jej głos był bardziej szorstki niż zamierzała. Ten, który tamten pan właśnie anulował. Proszę go dokończyć. Z napisem dla Zosi. I proszę dodać wszystko, co najlepsze. Najlepsze składniki, najpiękniejsze dekoracje. Niech będzie podwójnie duży.
Zapłacę za wszystko. Pani Elżbieta spojrzała na nią ze zdziwieniem, ale i z błyskiem zrozumienia w oczach. Oczywiście, proszę pani. A na kogo mam go zapisać? Anonimowo, ucięła Anna, kładąc na ladzie kartę kredytową. Proszę im tylko powiedzieć, że nastąpiła pomyłka i że tort jest opłacony. I proszę, proszę dać mi ich adres. Chciałabym się upewnić, że zostanie dostarczony. To było kłamstwo. Nie chodziło o dostawę. Chodziło o coś innego, o impuls, którego jeszcze nie rozumiała. Pani Elżbieta zawahała się tylko przez chwilę, po czym zapisała adres na serwetce. To dobrzy ludzie, powiedziała cicho, podając serwetkę Annie. Tomasz jest wdowcem. Sam wychowuje Zosię, odkąd jego żona zmarła na raka dwa lata temu. Pracuje na dwa etaty, żeby związać koniec z końcem, ale i tak ledwo im starcza. To złoty człowiek, tylko życie go nie oszczędza. Anna wzięła serwetkę, czując, jak jej cienki papier niemal parcy jej palce. Mruknęła coś w rodzaju podziękowania i wyszła z cukierni, zapominając o kawie, o spotkaniu, o całym swoim precyzyjnie zaplanowanym dniu. Wróciła do czekającego już samochodu i zamiast podać szoferowi adres biura, podała mu adres serwetki. Nie wiedziała, dlaczego to robi. To było nielogiczne, nieefektywne i całkowicie sprzeczne z jej naturą. A jednak jechała przez miasto, w stronę dzielnicy, której istnienia ledwo była świadoma, z obrazem nej dziewczynki wciąż stojącym jej przed oczami. To nie była już kwestia pieniędzy. To było coś znacznie bardziej skomplikowanego. Jej samochód, lśniący i czarny, wyglądał absurdalnie na tle odrapanych kamienic i popękanych chodników. Anna kazała szoferowi zaparkować przecznicę dalej i sama podeszła pod wskazany adres. Budynek był stary i zaniedbany, z odpadającym tynkiem i brudnymi oknami. Przez jedno z okien na parterze widziała Tomasza i Zosię. Siedzieli przy małym stoliku. Zosia wciąż była smutna, a jej ojciec próbował ją pocieszyć, rysując coś na kartce papieru. Widok ten, pełen miłości i biedy, uderzył Annę z jeszcze większą siłą. Wróciła do samochodu i wyciągnęła telefon. Nie zadzwoniła do asystentki. Zadzwoniła do szefa swojego działu prawnego. Potrzebuję informacji, powiedziała bez wstępów. Wszystkiego, co możecie znaleźć na temat mężczyzny o imieniu Tomasz Jankowski i budynku przy ulicy Kwiatowej dwanaście. Interesuje mnie zwłaszcza właściciel nieruchomości i status prawny lokatorów. Chcę to mieć na biurku jutro rano. To priorytet najwyższego stopnia. Przez następne dwadzieścia cztery godziny Anna funkcjonowała jak w transie. Mechanicznie prowadziła spotkania i podpisywała dokumenty, ale jej myśli krążyły gdzie indziej. Raport, który otrzymała następnego dnia, był bardziej szokujący, niż się spodziewała. Właścicielem kamienicy był niejaki Adam Nowak, drobny deweloper o reputacji rekina.
Nowak systematycznie nękał lokatorów z umowami na czas nieokreślony, próbując zmusić ich do wyprowadzki. Podnosił czynsz w sposób nielegalny, ignorował prośby o naprawy i wytaczał bezpodstawne procesy o eksmisję. Chciał opróżnić budynek, by sprzedać go z zyskiem większej firmie planującej budowę luksusowego apartamentowca. Tomasz był jednym z ostatnich lokatorów, którzy stawiali opór. Ostatnia podwyżka czynszu i sfabrykowane zadłużenie za media były powodem, dla którego musiał zrezygnować z tortu dla córki. W Annie coś pękło. Chłód, który przez lata był jej tarczą, zamienił się w lodowaty gniew. To nie była już tylko historia smutnej dziewczynki. To była historia o niesprawiedliwości, o chciwości i o nadużyciu władzy, o wszystkim, co w teorii sama reprezentowała, ale w praktyce nigdy nie stosowała wobec bezbronnych. Jej przeciwnicy zawsze byli graczami jej pokroju. Nowak był zwykłym tyranem. Tego samego dnia, w dniu urodzin Zosi, Anna pojechała tam ponownie. Tym razem nie obserwowała z daleka. Zaparkowała tuż przed kamienicą, a jej szofer wyjął z bagażnika ogromne pudło. Był w nim tort z cukierni pani Elżbiety, prawdziwe arcydzieło cukiernictwa, zamek księżniczki z lśniącymi wieżyczkami i marcepanowymi figurkami. Anna wzięła tort i sama zapukała do drzwi mieszkania Tomasza. Otworzył jej, a na jego twarzy malowało się całkowite oszołomienie. Zobaczył elegancką kobietę w drogim płaszczu, trzymającą tort, o jakim jego córka mogła tylko marzyć. Za nią stał lśniący samochód. To było jak scena z bajki. Pani, kim pani jest? Wyjąkał. Nazywam się Anna Kowalska, odpowiedziała spokojnie. Wydaje mi się, że to dla pani córki. Wszystkiego najlepszego, Zosiu. Zosia wyjrzała zza nóg ojca, a jej oczy rozszerzyły się z niedowierzaniem. Na widok tortu jej smutek zniknął, zastąpiony czystą, niczym nieskażoną ekstazą. Wbiegła z powrotem do pokoju, krzycząc, tatusiu, patrz. Tort księżniczki. Naprawdę jest. Tomasz był zbyt zszokowany, by zaprotestować. Wpuścił Annę do środka. Mieszkanie było małe i skromnie urządzone, ale nieskazitelnie czyste. Na ścianach wisiały rysunki Zosi. Mimo biedy, czuło się tu miłość. Anna postawiła tort na stole. Słyszałam, że ma pan problemy z właścicielem, powiedziała, przechodząc do rzeczy. Jej głos był rzeczowy, ale pozbawiony zwykłego chłodu. Chciałabym pomóc. Zanim Tomasz zdążył odpowiedzieć, do drzwi rozległo się głośne, agresywne pukanie. Mężczyzna zbladł. To on. Nowak. Drzwi otworzyły się z impetem i do środka wszedł tęgi mężczyzna o nieprzyjemnej twarzy.
Był to Adam Nowak we własnej osobie. Jankowski! Co to za cyrki? Dostałem cynk, że urządzasz tu imprezę, a czynszu nie płacisz. Wynosisz się do końca tygodnia, rozumiesz? Jego spojrzenie padło na Annę i na gigantyczny tort. Uśmiechnął się szyderczo. Oho, widzę, że znalazłeś sobie bogatą sponsorkę. Myślisz, że to cię uratuje? W tym momencie Zosia, przestraszona krzykami, zaczęła płakać. I to był dla Anny punkt bez powrotu. Zobaczyła strach w oczach dziecka, bezradność na twarzy jej ojca i triumfującą podłość na twarzy Nowaka. Wstała i stanęła między nim a Tomaszem. Była od Nowaka niższa, ale jej postawa emanowała taką siłą i autorytetem, że mężczyzna cofnął się o krok. Pan Nowak, jak mniemam, powiedziała lodowatym tonem. Nazywam się Anna Kowalska. Jestem prezesem zarządu firmy ProBuild. I tak się składa, że firma, której chce pan sprzedać tę działkę, jest moją spółką zależną. A ja właśnie podjęłam decyzję o zerwaniu wszelkich negocjacji. Twarz Nowaka zmieniła kolor z czerwonego na blady. Co? Ale to niemożliwe. Mieliśmy umowę. Nie mieliśmy żadnej umowy, panie Nowak. Mieliśmy wstępne rozmowy. A po tym, co tu zobaczyłam, i po tym, czego dowiedziałam się o pana metodach, mogę panu obiecać, że nie tylko nie kupimy od pana tej nieruchomości, ale zadbam o to, by żadna inna poważna firma w tym mieście nie chciała mieć z panem nic wspólnego. Mój dział prawny już przegląda pańskie wszystkie sprawy. Nękanie lokatorów to poważne przestępstwo. Mam nadzieję, że ma pan dobrego adwokata. Będzie go pan potrzebował. Odwróciła się do niego plecami, dając mu do zrozumienia, że rozmowa jest skończona i kucnęła przy zapłakanej Zosi. Nie bój się, mała. Ten pan już nie będzie wam dokuczał. Obiecuję. Nowak stał przez chwilę w milczeniu, po czym wycofał się z mieszkania, trzaskając drzwiami. Zapanowała cisza, przerywana tylko cichym łkaniem Zosi. Tomasz patrzył na Annę z mieszaniną szoku, wdzięczności i niedowierzania. Ja, ja nie wiem, co powiedzieć, wyszeptał. Dlaczego pani to robi? Anna spojrzała na niego, a w jej oczach po raz pierwszy od lat pojawiło się coś na kształt ciepła. Bo nikt nie powinien sprawiać, że dziecko płacze w dniu swoich urodzin. To był początek. Anna nie poprzestała na groźbach. Jej prawnicy zniszczyli Nowaka. Wytoczyli mu proces, który stał się głośny w całym mieście.
Ujawnili jego oszustwa, a inni nękani lokatorzy, ośmieleni wsparciem potężnej firmy, zaczęli masowo składać zeznania. W ciągu kilku miesięcy imperium Nowaka legło w gruzach, a on sam stanął w obliczu bankructwa i zarzutów karnych. Kamienicę, w której mieszkał Tomasz, Anna kupiła przez jedną ze swoich fundacji. Zleciła generalny remont i zapewniła wszystkim dotychczasowym lokatorom dożywotnie umowy z gwarancją czynszu, którego wysokość była symboliczna. Ale jej zaangażowanie nie skończyło się na tym. Zaczęła regularnie odwiedzać Tomasza i Zosię. Początkowo były to nie wizyty, pełne formalności. Ale mała Zosia, ze swoją dziecięcą bezpośredniością, szybko przełamała lody. Traktowała Annę jak dobrą wróżkę z bajki. Rysowała dla niej laurki, opowiadała jej o swoich przedszkolnych przygodach i przytulała się do niej bez cienia skrępowania. Anna, ku własnemu zdumieniu, zaczęła na te wizyty czekać. Odkryła, że rozmowy z Tomaszem, utalentowanym stolarzem, który przez lata nie mógł znaleźć stałej pracy, są bardziej interesujące niż jałowe dyskusje na posiedzeniach zarządu. Dowiedziała się, że marzy o otwarciu własnego warsztatu, w którym tworzyłby meble artystyczne. Zamiast po prostu dać mu pieniądze, Anna pomogła mu napisać biznesplan i uzyskać dofinansowanie. Zainwestowała w jego firmę, stając się jego partnerką biznesową. Jej życie zaczęło się zmieniać w sposób, którego nigdy by nie przewidziała. Jej pracownicy zauważyli, że stała się bardziej ludzka. Zaczęła pytać o ich rodziny, uśmiechać się, a nawet żartować. Jej apartament, niegdyś zimny i pusty, zaczął się zapełniać. Na lodówce ze stali nierdzewnej pojawił się pierwszy magnes kolorowy rysunek od Zosi. Na stoliku kawowym leżały książki z bajkami, które czytała małej podczas swoich wizyt. Rok później, w dniu siódmych urodzin Zosi, impreza odbyła się w odnowionym, jasnym mieszkaniu Tomasza. Było pełno dzieci, śmiechu i balonów. Anna stała z boku, obserwując, jak Tomasz wnosi tort, tym razem upieczony przez niego samego. Był trochę krzywy, ale zrobiony z miłością. Gdy Zosia zdmuchiwała świeczki, jej oczy spotkały się ze wzrokiem Anny. Dziewczynka uśmiechnęła się promiennie i pomachała do niej. W tamtej chwili Anna Kowalska zrozumiała coś, czego nie nauczyła jej żadna szkoła biznesu ani żaden kontrakt wart miliony. Zrozumiała, że przez całe życie budowała mury, myśląc, że dają jej siłę, podczas gdy w rzeczywistości więziły ją w samotności. Prawdziwą siłę znalazła dopiero wtedy, gdy odważyła się jeden z tych murów zburzyć dla małej dziewczynki i jej ojca. Odkryła, że największą inwestycją jej życia nie było kolejne centrum handlowe czy biurowiec, ale tort urodzinowy, który kupiła pod wpływem impulsu. Inwestycja, która przyniosła jej zysk, jakiego nie dało się zmierzyć w żadnej walucie, poczucie przynależności, cel i rodzinę, której nigdy nie miała, a którą sama sobie stworzyła. Patrząc na roześmianą twarz Zosi, Anna po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna poczuła się naprawdę bogata.